Cześć, witam Was w pierwszym odcinku nowej serii, która będzie łącznikiem między Farmingiem 19 a Farmingiem 22, czyli Spacer. Dziś zapraszam Was na spacer po Attingham Park, czy też po parku Attingham po prostu. Seria ma za zadanie przedstawiać mapy, zaprezentować mapy, oddając ich klimat. Skupię się głównie na klimacie. Może wyjść to bardziej filmowo, ale nie mam zamiaru latać, przynajmniej nie mam zamiaru latać w taki sposób, jak latają niektórzy prezenterzy map, czyli szybko latają nad mapami, żeby gdzieś dojść, żeby coś pokazać, co sprawia, że mapa traci dużo uroku, ponieważ dystans renderowania jest w farmingu tragiczny. Ewentualnie polatam po prostu nad konkretnym miejscem, patrząc centralnie w dół, czyli tak z perspektywy, typowo z perspektywy lotu ptaka, czy tam lotu drona powiedzmy. Pomysł na tą serię spotkał się z waszym uznaniem na poprzednim streamie, dlatego zaczynam już teraz. Nie mam zamiaru się zamykać na polskie mapy, po prostu mam zamiar pokazywać ciekawe mapy. Na początek proponuję, że będę przedstawiał opis stworzony przez samego autora. Jest to opis Google Translatora, więc powiedzmy, że będę w locie poprawiał, tak żeby była zachowana logika. Attingham Park. Jako nowicjusz w rolnictwie i okolicy możesz mieć pracę w lokalnym BGA, które na szczęście ma kilka urządzeń, możesz z nich korzystać, jednakże oczywiście ma to swoją cenę. Możesz też odnieść sukces i dotrzeć do jednej z dostępnych farm w okolicy, docierając do jednej z dostępnych farm okolicy, albo zbudować własną, wybór należy do Ciebie. Mapa jest oczywiście w wersji 1.1, czyli po najnowszej aktualizacji. Jeżeli chodzi o zaplecze, no to wysokość terenu oraz rozmiary pól odpowiadają rzeczywistości. To bardzo ważne. Mapa jest oczywiście na bazie terenów realnych. Większość rzeczy działa tylko wtedy na mapie, gdy ziemia została kupiona, czyli wiecie, żeby działały zagrody zwierząt, no to należy kupić land, na którym to należy, do którego to należy. I odpowiednio mamy tak: warzelnia, na warzelni są konie i krowy. Brompton Farmhouse, kury oraz krowy. Crossfields Dairy, krowy i owce. Klub wędkarski Atcham, dochód godzinowy mamy tutaj przy zakupie ziemi, czyli po prostu kupujemy klub wędkarski, co godzinę mamy dochód.
I feature jeszcze na mapie jest taki, że przełączniki światła na każdej farmie włączają wszystkie światła na obrębie danej farmy. Mapa ma oczywiście indywidualne oświetlenie, indywidualną teksturę trawy, jest przygotowana na sezon, ma nawet swoje własne geo zawarte w mapie, aby wspierać dodatkowe uprawy. Przystosowana do precyzyjnego rolnictwa z realistyczną mapą gleby, czyli klasy gleby są takie, jakie w realu. Tak to przynajmniej rozumiem. Są misje transportowe, jest 47 pól, 13 punktów skupu. Jeżeli chodzi o triggery bramki biogazowni. Uwaga, triggery bramki biogazowni poruszają się wraz z bramą. Podwójny wyzwalacz bramki znajduje się na bramce z ryglem, zamkiem. Czyli słuchajcie, bramka się zapewne przesuwa i trigger się przesuwa razem z tym, tak jak jest to bodajże na Brodnie nawet. Dodano cebulę i marchew, usunięto bawełnę i trzcinę cukrową. Słuchajcie, pierwsza mapa na ModHubie, która nie ma bawełny i trzciny cukrowej. Jak to przeszło, nie mam pojęcia. U dealera można znaleźć pojazdy do zbioru w kategorii zbiorów ziemniaków i buraków cukrowych, przyczepa z silnikiem diesla. Dodana do kategorii zwierząt u dealera. Paleta wielokrotnego napełniania dodana do kategorii palet u dealera. Baw się dobrze. No, bardzo mnie to zaintrygowało. Autorem mapy jest GB Modding, czyli Great Britain Modding. Naczelny modmaker na wyspach. Ok. Z prezentacji to tyle. Ja zapraszam na krótki spacer i pokaz kadrów z tej mapy.